To jestem...
Trzy serduszko.
Nie, on mnie goni.
Dedam z jedzenia.
Ale tu jest ten... Jaki tu jest tryb?
Dedam. <laughs> Jeszcze raz się zapisujemy.
Jest, nie zginąłem!
Ej, to co mówisz, że zginąłeś?
Nie mówiłem, że zaraz zginę. Jakiś gość mnie gonił w y, pełnym tym, pełnym żelaznym secie.
Ej, to ja się zabiłem specjalnie.
Ja też mogę, czekaj. Patrz, wylogowałem się.
No i od... No i...
Ej, chodź na y, dwójkę.
Nie ma, nie ma dwójki.
A tu jest tylko jedynka?
No.
To czekamy. Dobra, jestem dwudziesty w kolejce.
Ale ta, ale ta... Ja jestem dziewiętnasty, będziemy koło siebie.
Jaj. Co to?
Idę na parkoura. Zobaczmy, co tam się dzieje na naszym. Wow, aż trzydzieści dziewięć oglądających.
Jaj.
Bijemy rekordy. Zapra- e, wiecie, zapraszajcie kolegów, koleżanki ze Skype'a, nie, ze Skype'a, z G G, z Facebooka, z, z N K, jak, z czego, z czego może zapraszajcie ich do oglądania tego odcinka. Będziemy wam bardzo wdzięczni.
Tak. Jestem na mapie surowcowej i mam dirta. I kradnę trzcinę cukrową.
Nie. O.
Nie da się kraść. Nie, tutaj nic nie da się robić. Muszę wyjść do, dopiero poza... Jak ta mapa zniszczona? Okej, ale, ale przynajmniej są diaksy. Nie, nie ma. Nie.
Tu ze Stone'a wypada.
Aha, to są sobie żelazne.
A nie wiem, dlaczego dali diaksy, że wypadają ze Stone'a, kiedy można na parkurze bardzo łatwo zdobyć. Oj, spadło.
No.
A
Przechodzisz go dziesięć razy i masz.
ja mam już stack, bo koleś wywalał, a ogólnie złapałem od kolesia, od kolesia złapałem około trzydzieści diaksów. Bo koleś wywalał. Ja nie miałem akurat ani jednego laga, wszystko mi tak płynniutko chodziło. Dzisiaj.
Na live będziesz miał lagi. Ile mam F P S? pięćdziesiąt. Patrz, mam pięćdziesiąt F P S na pół rama.
Wiem, ale, ale wiesz co? Spodziewałem się większych lagów.
No ja też się spodziewałam. Gościu, ja mam normalnie pięć F P S-ów. Na Sim dwa.
Ja mam...
Ja mam siedemdziesiąt trzy.
A ja...
siedemdziesiąt trzy, kiedy stoję w miejscu. I
A jak stoję w miejscu, mam czterdzieści.
no.
Ja, całe drewno ukradli. A ja nie mam gdzie. Szukam drewna.
Nie.
P L, jaka...
E, chcecie, żebym wam podał e, serwer do tego... O, jestem!
O, do, jest. Ja też.
Jestem! Jestem koło ciebie. Biegniemy po skrzynki. Trzy, dwa, jeden. Start! dwadzieścia sekund, a widzicie? dwadzieścia sekund nie można się bić.
Ej, czemu ja nie mogę tego otworzyć? Ja!
Mam miecz.
Ja też. Nie, itemy znikły!
Jaki miecz?
Drewniane.
To ja też mam.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Widzę cię chyba. Ja biegnę na... Wiesz, gdzie jest ten mały statek?
O, ja widzę.
To chodź szybko.
Dobra, ty biegnij.
Dobra, ja biegnę na mały statek.
Dobra, ja nie mam żadnych itemów, bo wszystko ten. Miałem cały set, prawie cały set, ale mnie zabili.
Robimy im takiego trollinga.
Dobra, zabij go, zabij go.
Niech ucieka. Niech ucieka. Damy mu żyć, chodź. To jest właśnie trolling, czego nienawidzę.
Mam tylko secik.
E, masz spodnie i ten?
Mam spodnie i czapkę.
Ale, a co masz do wy... żeby dodania, czy nic?
Nie.
Hmm.
Mogę ci dać to, bo ja nie mam żadnej. Ale jaką masz zbroję?
E, złotą.
A ja mam skórzaną. A jaką czapkę?
E, dre... Skórzaną. A nie, to ty. Mam praktycznie takie same I Q, tylko odwrotne. Dlaczego sobie spodnie?
To, to czapka, ty mi daj skórzaną. Łap czapkę, ty mi daj skórzaną. Za tobą jest. Ty mi daj skórzaną.
To moje.
Zabrałeś. Dzięki. Halo, jesteś?
No jestem, jestem, no. Łap.
<laughs> Łapie.
No.
No, zabierasz mi. Ucieknij stąd. Uciekaj tam, do tyłu.
No. <laughs>
O, fajnie.
Dobra, no nareszcie mi nie wróciło. Dobra, jestem w wodzie.
Ja nie mam tej czapki. O, mam. To gdzie teraz idziemy? Chodź na tą wieżę.
A, co?
Tam jest dwóch gości!
Gdzie?
Na tamtej wieży. Łap ten! Ty masz miecz. Łap perłę Endermana i tepaj się jak najdalej.
W tamtą stronę, w tamtą wieżyczkę, o tamtą...
O, do tej wieży. Na dole jest dużo gości, bo mm, widzę ich. Jak najdalej postaraj się rzucić, a ja tam dopłynę.
Ej, ale w tamtą zieloną? A, dobra.
Tak, o tam, o tam gdzie płynę teraz.
Dobra, rzucam daleko. Widzisz, jak leci?
Y, tak, widzę. Bardzo blisko będziesz. Je, y, powinieneś już się odrodzić.
To jakoś mnie... Lag? Tak, lag. Nie, bo nie zadziałała.
Aha, fajnie.
Bo chyba jak w wodę rzucisz, to chyba nie działa, bo już tak miałem.
Nie, na single działa normalnie, ale to nie. O nie, ma ten, ma mieczyk.
Jaki? To uciekaj, ja, ja na niego pójdę.
Z... Drewniany.
A to ja na niego... A ty masz też drewniany?
Ja mam, ja mam tylko zbrojkę.
To zejdź, to zejdź, ej.
Czekaj, czekaj, no ja tam wchodzę tylko bokiem.
Nie widzę go. A, widzę gościa, ale skąd wiesz? Ten, a, dobra.
O no, spadłem. Pół serduszka, zebrałem dużo życia. To jest taki jakby parkour, a ja, ja idę bokiem. I on dopiero jest na dole. Ja już prawie na samej górze.
Ja też już prawie sobie górze. A ten parkour tutaj nie jest za trudny.
Tak?
No.
Ja nie mogę tam wejść.
No ale zejdź, suń się. Sorry, sorry, sorry.
Wow.
Sorry, Michał. No skacz!
Tam jakiś gość jest na dole, ale bez żadnych itemów.
To pójdę do niego, czy co? Nie! To mnie walnął. O nie, jak go dopadnę. I powiedzmy, że tak. Widzę, to ty? Ej, tam się wspinają. Czy to ty? Nie. Jakiś koleś. Nie, ej, jaki lag! Ej, dopiero teraz mnie przeteleportowała y, Endermana ta. Dobra, widzę cię, dobra, nie idziemy na nich, oni.
Perła?
Ten.
Dobra, to chodź gdzieś. W nocy będzie recytacja skrzynek, więc jeżeli dotrwamy do... Ja mam trzy serduszka.
O, widzę jak tam ten koleś, chodź na niego. Widzisz? Widzisz go?
Dobra. Płyń.
A ja nie wiem, gdzie on jest już. Zniknął. Dobra, to chodź za mną, ej. Idziesz?
No dobra.
Idziemy przynajmniej jedną rzecz będziemy mieć ze skrzynki e, tego.
Chodź tam, chodź tam, bo tam, tam nikt nie, tego nie umie przejść. O tam. Ja to, to jest bardzo proste do przejścia, a w dwie osoby to jest bardzo...
A co?
O, tam jest raz, dwa, tam jest dwóch gości bez żadnych itemów. Jeden ma mieczyk.
To ja nie...
A, ta, a, tu jest, a tu jest skrzynka, widzę, bo jest taka dziura. Czekaj, ja do niej podpłynę.
O, widzę, widzę, dobra, ja pójdę. No nie, daj mi te spodnie, bo ja mam... Ten.
To masz, czekaj, ja rzucam to na brzeg. Łap.
Wiesz dlaczego? Bo wiesz, ja będę... Jak będę maksymalnie uzbrojony, to później ja, ja walczę, nie? I dlatego.
No, to jest bardzo proste, patrz. Robisz takie coś?
O tu, tu, ej, patrz. To ja, ja ci, ja ci stanę, ty idź. Ej. No idź. Idziesz?
Ja jestem tu, no. Ale to się nie otwiera jakoś.
No ale zejdź, no weź trzymaj to.
O! Dopiero się otworzyło jedno.
Jakie...
Trzy. Dobra, jeszcze jedno.
Drugą, je... no, miałem już wpuszczać.
Dobra, mam mięsko. A dla ciebie mam kurczaki. Masz buciki. Ja też mam. Tylko ja mam gorsze, ojeju. Ojeju. A!
Musisz się odsunąć.
Ja odsunęłam się.
Wiesz. Ja już pięć godzin bierze jakieś głupie buty. Wiesz o tym, że jeszcze mi nie wziął? O, wziął. Patrz jaki mam se secik.
O no. Chodź.
Ej ty, patrz jaki lak. To jeszcze tu jest. Ej.
No. Cześć, mami! Cześć. Tam jakiś był... O, tu jest jakiś gość.
Ale gdzie? Gdzie?
Jest gość bez niczego. Tutaj, tam na górze.
Z diaksowym mieczem. A nie.
Tak?
To kogoś bez niczego, tylko ma żelazny hełm. Czekaj. Ja pójdę na niego z kurczakiem. Nie, ma żelazny miecz. Ale dednie, dednę go, jest. Dałem radę.
Ała, bijesz mnie.
No sorry, nie? Złapałem go...
Ma, e, jaki miał miecz?
Ała.
Jaki miał miecz? Jaki miał miecz? Daj, daj ten, drewniany.
No to łap.
No.
Odsuwaj się.
Patrz na to. Żółw.
Coś się odsuwasz. No i odczekaj. O. Ja dopiero, ja nawet nie podniosłem jeszcze tego. Ha, ha, ha.
A ja mam wszystko prawie z innej parafii. Ej, chcesz jakieś rzeczy, to łap, ej. Łap.
No.
Y, to. O nie.
O, znowu do...
No bierzesz?
Dobra, tyle. Chodź teraz.
A, i ty...
Ile zostało? Czekaj. Yy, zostaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Chodź, pewnie skrzynki się zresetowały. Albo tu.
Nie, co ty wypisało?
Tak?
Mhm. I w noc.
Ja nie grałam jeszcze.
Za ile będzie noc?
A nie wiem. To gdzieś za pięć minut. Ej, może tam na górze nikt nie... Nie, sądzę, że był.
No nie, nie, nie idziemy do spawna, bo nie jesteśmy kozaki.
To teraz...
Wracaj, chodź.
O, tam jest jakiś gość.
A z jakimi rzeku?
Ej, co to za takie fioletowe? To jest Grey, Spring End?
Co?
Nie, bo jakiś napis był.
Cho ej, chodź na wulkan, ej. Chodź na wulkan.
Co? Nie, tam nic nie ma.
No to chodź, chodź idziemy na górę, bo ja muszę kwiatuszki zebrać. Żeby sobie skórzany kół przemalować. Nie, gdzie są kwiatuszki? Ojej, czerwone. Ups, co się dzieje? Co się dzieje? Patrz, jakie mam czerwone spodenki.
Ej, dobra, mam ten. Tam jest...
Ej, masz tu fajnie wyglądające. Ej, patrz. Stój w miejscu.
Czekaj, czekaj już. Można też drewnianym mieczem przepalać, ale... Za mięsko drewniany miecz się nie opłaca.
Ale trzymaj, ej.
O, czerwony.
No ale trzymaj tu eku ten. Tutaj ci rzucam, ej, patrz.
No.
Bo tutaj jest taka skrytka, tak jakby. Ty! Daj, ja nawet o tym nie